Jak jŏ bōł mały, to łaziōł do gospodŏrza dycki codziynnie po mlyko. I te mlyko zostawiało sie w dōma w garcu, na fynsterbrecie czy na parapecie, przikrywało sie fajnōm, czystōm szmatkōm i tam po leku te mlyko kisło. I beztōż robiyła sie z mlyka kiszka. Ukiszōne mlyko, czyli kiszka. No i terŏzki je problym. We sklepach niy kupicie kiszki. Kożdy gŏdŏ, że to mono co innego. A to, co kupicie we sklepach, co je richtig kiszkōm ślōnskōm, to nazywajōm roztōmajcie. Kefir, a nawet niykerzy maślanka. To już w ôgōle maślanka to blank co inkszego i ô tym bydymy gŏdać mono jeszcze kedyś. W kożdym razie kiszka po ślōnsku to je kwaśne mlyko. Kiszka ukiszōne. To je logiczne, ja? W sklepach, jak widzã, tam za rajōm stoi kefir, jogurt naturalny, maślanka, abo jeszcze jakoś, to mie no pierōn szczeli, czyli sie denerwujã, ale w kōńcu kupujã tyn kefir lub maślanka, co to ino pisze, co je richtig kiszkōm. Ô, toch sie kupiōł. Ô, i sie to wlejã terŏzki do szklōnki. Wiadōmo, że niy smakuje to tak jak dŏwnij, co chodziōł do gospodŏrza. Te kiszki były dŏwnij twardsze. No ale jak sie niy mŏ tego, co sie chce, to sie chce to, co sie mŏ i kupi we sklepie. Pijã. Ô, jak sie pije kiszka, to sie mŏ fōnsa. Ale ô fōnsach to sie pogŏdōmy kejnedy, czyli innym razym.